Kacper i dzisiaj nagrywamy grę jaką?
Był prawym.
No, gdzie ty? O, chatę kupujemy.
Mamy chatę. Kto... Kto to kurde jest? E? Nie przeszkadzać mi. Daj mi parkować.
Dobra, ja wchodzę szybko do chaty. A ja sobie mogę? Nie wiem. Dobra.
A kto to jest? Ktoś wejdzie do mojego domu. Barowało mnie.
Haj.
Dawaj, dawaj do chaty.
Dobra. Wchodzimy do góry.
Chodź do góry. Dobra, jestem... Tutaj będzie...
Gdzie w ogóle będę spał?
A?
Gdzie w ogóle ja będę spał?
Do góry. O tutaj? Tutaj będzie spał.
O, mogę sobie do koloru do wyboru. Ja śpię tutaj. Dobra. Ej.
Dobra, ja idę spać.
Dobra, ja też. Idziemy spać.
Kacperek, chodź.
Co?
Śniadanie.
Dobra, zanieś mnie.
Kurde. Ach.
Dobra, już idziemy. <laughs> Ja ciebie niosłem. Dobra.
Chodź na dół idziemy.
Na dół? A masz...
O, nic ma do jedzenia, kurde. To ja pójdę do sklepu, dobra?
Dobra.
Poczekaj tutaj.
Okej, ja będę siedział sobie na kanapie i włożę chyba sobie telewizor, jak umiem w ogóle. A ja nie umiem. Dobra, to sobie posiedzę. Dobra. Godzinę później. Dobra, już. O, trochę sobie przysnęłem. Jestem na samym dole. Taki bandzior był. O nie, gdzie tata? Gdzie tata? A, a!
Ty.
A, pomocy, pomocy! Pomocy! O, gdzieś mnie wiezie jakiś bandyta. Nie wiem, co zrobić. Pomóżcie. Dobra, je, jedziemy gdzieś, ale nie wiem gdzie. Ło. Ło, gdzieś wjechaliśmy do jakiegoś tunelu. Mam nadzieję, że jak ktoś będzie jechał. Ale gdzie? Dobra, może... Może mój tata będzie jechał. Dobra. Bo on pojechał takim czerwonym Lamborghini.
Kurde!
Dobra. Ono się pali! Pali się! Gdzie ten kierowca jest? Tutaj leży!
O nie.
Uciekaj do domu.
Dobra, uciekam szybko, uciekam szybko. Szybko uciekam. Mam nadzieję, że mnie nie złapie. Ja nie mogę. Nie wiem, gdzie chata jest, ale pamiętam chyba trochę drogę. <gasps> Coś jedzie, może mnie złapie po drodze. Dobra, panie. Dobra. O, mój tata! Dobra.
Co ty tutaj robisz?
Nie, jakiś bandyta mnie zabrał gdzieś. Jedziemy szybko do domu. Dawaj szybko. Jakiś bandyta i tam się paliło gdzieś. Ale uciekłem trochę. Boże, dobra, szybko uciekamy.
A jak, jak on wyglądał?
Taki czarny, zamaskowany, nie było go widać. Trzeba to zgłosić na policję, szybko wjeżdżaj. O, weszedł, o, weszedł do naszego domu i...
Kurde.
I chodzi po całym domu. I ten, i ja, ja patrzyłem, ja się zatrzymałem, bo się przestraszyłem i... No i tyle. I uciekłem.
Dobra, zadzwonię na policję.
Dobra, to dzwoń. Już. To zadzwoni.
Dobra, pogada, no, pogadałem policją.
Zadzwoniłeś na to... Zadzwonię... A.
Zaraz tutaj przyjdą.
Dobra. To ja... Policja! O, już jest policja, dobrze.
Wychodzić, a, wychodzić do domu!
O nie! O.
Ktoś zadzwonił na policję.
Y, to mój tata.
Gdzie on jest?
Y, nie wiem, gdzieś poszedł.
Gdzie on jest właśnie?
No nie wiem.
Dobra, to... Hmm. Znajdziemy twojego tatę.
Dobra. Szukamy go?
Dobra, ja pójdę na dół.
Dobra. Ja go znajdę do góry może. Nie ma go nigdzie. Dobra.
No co jest?
A, bo pan policjant coś mówił, a no i chyba on poszedł już, co?
Ja nic nie słyszę coś tam. To chyba poszedł.
No dobra, to... To powiem mu.
Nie wiem.
Następny dzień. O, już wstałem. Gdzie jest tato? To, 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 Gdzie jest tata, tata?
No i nie chcę... Patrzę. Otworzę drzwi.
Dobra, yy, okej, dobra, to ja już tutaj schodzę na dół. Yy, jak otworzysz mi drzwi?
Mm, otworzyłem, otworzyłem drzwi.
No jak?
Do góry.
A, do góry, dobra, to ja idę do góry. Dobra, o nie, jakaś kobieta. Kobieta.
Chodź tu.
A, uciekamy.
Kurde, to jakaś kobieta.
Brzydale zasrane.
Chodź.
Dobra. Siadam, jedziemy. A gdzie jedziemy?
Um, chciałem do sklepu pójść. Potem na spacer.
Dobra.
Parkuj tutaj.
Ja to mam iść z tobą?
No.
Dobra.
Chodź na, na chwilkę. Zobacz tutaj. Dobra, chodź. Co kupimy?
A mogę to Doritosy?
Dobra.
Sobie wziąłem już. A mogę. Ale nie chcę teraz na koszyku. A mogę pizzę?
No, skupię kawałek.
Nie, nie chcę kawałka. Ja chcę całą.
No, ten, później w nocy ten kupię.
A ten... Dobra, a mogę kolka, co, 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 bo chciałem dzisiaj imprezkę zrobić.
Tutaj sobie kupię picie. Nie mamy mleka w domu. Też nie mam wody.
Dobra.
Woda to dobra dla ciebie.
Ja chcę loda.
Chcesz loda?
No? Gdzie ty ze mną do zamrażarki?
Dobra. Nikogo nie ma, to ja zapłacę na apkę. Yy, dobra, zapłaciłem na apkę. Dawaj, idziemy.
Ja ukradłem dwie kole. Ja ukradłem dwie kole.
Ach, zapłaciłem tą kolę. Dobra, dawaj, idziemy.
Dobra. A ja sobie wziąłem Doritosy. Fajne. Mniam, mniam, mniam. Dobre. Dobra. Gdzie jedziemy?
Teraz idziemy po gaz.
To gaz?
No, tutaj. Dobra. Zapłacić jeszcze muszę.
A nas... Ej, a pójdziemy na myjkę, bo trochę auto brudne. A co tam jest?
Dobra.
Tam?
Zapłacić to. Gdzie moja karta? Widziałeś moją kartę?
Nie.
Aucie to jest. Um.
Dobra, jedź.
O, mam kartę. Mam fulla.
Idziemy na myjkę, jej!
Włączę. Idziemy pomału. Czekam ci.
O, ja myję. Myję, myję. Myję, myję, myję.
Chyba nie wiem tu.
Dobra.
Ale auto czyste.
Cześć, cześć. Dobra, jedziemy.
Jutro masz szkołę, wiesz o tym?
Jak szkołę? A nie w szkole?
Musisz do szkoły jutro.
A, jeszcze do szkoły. A ja tak myślę cały czas o tym przedszkolu.
Ja idę do domu. Kawałek.
A która godzina?
Eee, piętnasta.
A. No,
Co to za lalka tutaj w domu? Kto to jest? Wynocha od mojego domu.
dobra, jestem w taty pokoju. Ja co? Co tam jest? Bieremy. Patrz, jaki bogaty. Ja nie mogę. Idę teraz do sklepu. Mm, tylko co tata powie? Muszę gdzieś to schować. Co mam z tym zrobić teraz? Nie.
Idź tam do pokoju.
Dobra, podkładam na poduszko. Dobra. Chyba tata nie zauważy.
No co? O, otwarte było. Eee. Uff, ale zmęczony. Ja idę teraz spać.
Może tata nie zauważy. Dobra, tata poszedł spać, bo jest zmęczony po pracy. Ale ja mam teraz okazję, żeby sobie kupić Doritosy. O nie, ja nie umiem wyjeżdżać. Ja nie umiem jeździć autem. O nie. Dobra, żeby tata nie usłyszał, bo się zdenerwuje, że sobie jeżdżę tak po prostu w domu autem. Dobra, wyjdę drzwiami. Kto to otwiera cały czas te drzwi? Wiatr? Nie, nie umiem zamknąć. Nie, nie umiem otworzyć. O nie! Policja! Ludzie, co to jest? Jakiś policja, czy co? A ta mnie nie zauważy. Tylko ja nie pamiętam, gdzie jest sklep. A co to, to jest sklep, czy co to jest za duży a, ten? Duży dom. A na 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 na, rzucę sobie hajs. Tara, tarara.
Kto tu jest? Jakiś policjant! A! A!
Nie chodź.
A! A! Co to jest?
Gdzie, gdzie ty jest? Gdzie ty idziesz, chłopaku mały?
O nie! Ktoś mnie... A! Ktoś mnie szarpie!
Ej! Nie rób tak!
O!
To nawet jest twój kolega?
To nie mój kolega. On chciał...
O da, gdzie, gdzie, gdzie ty idziesz?
A ja?
No.
Yy, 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 do, yy, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Yy, da, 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 da. Ja chcę dupki, oj, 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 oj. Ja sobie porzucę ten hajs, bo ten policja nawet nie wie, że ja hajs.
A
A, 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 nie, nie, o nie, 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 chyba mnie nie dogoni. Nie. Co to się stało?
dzieciaku, gdzie ty idziesz?
Y, dobrze pójdę już do więzienia.
Ja to włącz i potem skończysz filmik?
Policja bierze mnie do sklepu. Witamy się w nowej części. Elo!